Zobaczcie, jakie to są ciernie i kolce i to wszystko zwisa. Ała. I kuje. Carbuccia. Małe koniki pony. Może mnie nie zje. No, cześć, cześć, cześć. Co tu jest? <laughs> Jest coś niesamowitego. Jest po prostu spokój i cisza. Jeżeli ktoś szuka rozrywki, to, to nie tu. W nocy było zimno, bo tu jeszcze jest pozostałość po, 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 po śniegu, zlodowaciałe, więc musiało być w nocy lekko na minusie. A teraz jest bardzo przyjemnie, myślę, że około co najmniej szesnastu, może powyżej stopni. Zwierzątka. Wszystkie koty uciekły. Jest akurat już dwunasta trzydzieści. Przydałoby się coś zjeść, ale nie mam nic do jedzenia. A wygląda, że znowu wszystko jest zamknięte. Taka stara architektura. Wąskie uliczki, okiennice. Tak mi wstyd, strasznie wstyd, lecz zakochałem się. Nie chciałem mała, szczupła blond. Myślałem przejdzie, ależ skąd? Salut, petit cochon. Tak, to są tutejsze ryjóweczki. I tak sobie ryją ryjóweczki. Boją się Simona i uciekły, dały długą. Widocznie jestem straszny. Koko. Co, i będą złote korsykańskie jajka? Na pewno. No znowu jest taki jakby tunel. Kamienie kupa. Kamieni kupa. Ale jest oznaczenie szlaku.
Na pytanie, gdzie ja jestem? <laughs> Tutaj jestem. Nie mam bladego pojęcia. Dzisiaj totalnie pozwoliłem się zagubić na, na żółtym szlaku. Gdzie ja jestem? Motyla noga. Gdzie mnie wywiało? Coś ma być za, za pięćdziesiąt dwieście metrów. Zielony, zielony szlak i żółty szlak. Po prostu tu się już totalnie zgubiłem. Nie widzę zupełnie oznaczeń, po prostu jest las i pomiędzy drzewami dla mnie w tym momencie to, to wszystko jest ścieżką. Więc wracam na tą żółtą trasę, która była oznaczona, bo czuję, że się tutaj zgubię tak naprawdę i wtedy będzie kiepsko. Nie wiem, gubię się, gubię się naprawdę. Idąc tym szlakiem, niby jest kreseczka żółty szlak, który jest drogowskaz, żółty szlak o takiej nazwie, o takiej nazwie, pełno mchu. Naprawdę łatwo jest się zgubić. W tym momencie nie wiem do końca, gdzie, <laughs> gdzie jestem. Idę dalej, będę starał się wracać tą samą drogą, o ile gdzieś nie pogubię tego szlaku. I c'est la vie. Słyszę potok. O, jest, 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 jest. Ta malutka, malutka kaskada. Subcio. Miejsca mocy. Tak idę, idę, idę. Wspomagam się nawigacją w telefonie. Hej, ale tutaj się kończy ta, ta droga. I co dalej? Motyla noga. Nieźle, nie? Już wjechał i stąd nie wyjedzie. Okej, zobaczyłem w telefonie, że po prostu chciałbym przeciąć to na, przeja- na przełaj. Ale wiecie co?
Jednak to był chybiony pomysł, bo nawet ten, ten, ten mały szlaczek, który pokazuje, że to jest jakaś droga na mapie, to też jest niezły busz, praktycznie nieprzejezdny na tą chwilę. A tu się skończyło i trzeba być jakimś dzikiem, żeby teraz przez te wszystkie chaszczakolce jeszcze przez kilometr sobie skrócić, więc dobra, nadłożyłem kilometr przez, przez taką drogę, no i wracam na asfalt i po prostu normalnie, kulturalnie obchodzę, yy, obejdę to, ajajaj, zostaw ten kabelek, obejdę to asfaltem. Jednak cały czas się uczę, że tutaj jak jest y, trudno dostępne, trzeba traktować jak trudno dostępne i niekoniecznie na siłę próbować przejść przez taki gęsty, gęsty las. Uff. Dobra, koniec dzisiaj, dzisiaj spaceru. Około sześciu godzin, więc wracam, wracam jeść naleśniki, jestem mega głodny. O, pora na piknik. Le soleil se couche.